Brak było, więc przechodzimy do punktu dziewiątego. Sprawy bieżące.
Dziękuję serdecznie Pani Przewodnicząca za udzielenie mi głosu. I Was wszystkich tu radnych prosiłbym o wysłuchanie, bo nie jestem tutaj na miejscu, pracuję za granicą i przyjeżdżam do domu 3 razy tylko do roku i sprawy, które przywożę do wójta, po prostu nie są załatwione. Ostatnie moje tutaj wystąpienie było 30 września. Rozmowa była na temat drogi numeru 1032. I na ten czas wójt obiecał mi, że dostanę protokół powykonawczy, który wójt tyczył tą drogę, a następnie chciałem się dowiedzieć, czy za dawnych czasów, gdy było za poprzedniego wójta było tyczenie drogi, odnalazł się poprzedni protokół za tamtegoż też wójta. Następnie <clears throat> do pana wójta. Panie wójcie, pan wziął geodetę, zapłacił pan 3,5 tysiąca złotych z naszych podatków. Czy przeczytał pan umowę, którą zawarł pan z tą geodetą? Bo donośnie działka numer 1032, czyli ta droga, i z geodetą pan zawarł <clears throat> umowę, że będzie tyczona nam o numerze 1014 i ta działka jest o długości prawie kilometra. Geodeta przyjechał około 200 metrów, wytyczył tylko tą drogę i wziął 3,5 tysiąca złotych. Jak pan wójt sobie wyobraża? Obiecał mi pan wójt, że wytyczy pan całą drogę. Od czego pan ma się odnieść? Tylko od tego jednej strony, a gdzie jest druga strona? Gdzie jest 1,5 kilometra drogi, gdzie wójt to miał wytyczyć do końca? Następnym moim będzie tutaj problemem wodociąg, proszę Państwa. Złożyłem na początku lipca tutaj do gminy papiery, gdyż jestem właścicielem wodociągu tego, bo gmina przejęła mój wodociąg, tu są papiery, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zapraszam. Na dzień dzisiejszy gmina przejęła to i po dziś dzień nie mam odpowiedzi. To już minęło 6 miesięcy od tego wydarzenia i niestety w gminie jest taka rzecz, że niektóre sprawy są załatwiane odręcznie, do 2 tygodni, do miesiąca, ale gmina powinna mi dać znać, czy będzie tak, czy tak. Niestety, nie mam nic. Następnym pytaniem, panie wójcie, będzie kontrola powierzchni. Czy wjazd na moją powierzchnię prywatny też będziesz pan kontrolował do działalności gospodarczej, a także ruch pasa drogowego? Czy pan jako poprzednio <clears throat> nie był wójtem i miał działalność gospodarczą, czy był pan też kontrolowany w tych sprawach? I ostatnim pytaniem do pana wójta, panie wójcie, zakończysz pan teraz rok. Ładnie wszystko pięknie tutaj wygląda. Wszyscy ładnie brawo bijemy, <clears throat> ale tak, przyjął panie wójcie pan gminę, zostając wójtem, gdy miał pan na plusie 2 miliony złotych plus zwrot dotacji. Mało tego, gmina nasza tutaj w rankingu była druga w województwie, a 9. w Polsce na 1500 gmin. Jak sytuacja teraz finansowa przedstawia się tutaj naszej gminy?
Jeszcze, panie wójcie, czy te moje kontrole, jestem kontrolowany 3 razy do roku od powierzchni, czy to jest <clears throat> zastraszanie i zemsta na odezwanie się w imieniu moim i mieszkańców odnośnie drogi? Dziękuję serdecznie. Do pani przewodniczącej. W miesiącu październiku rozmawiałem też z panią i nic nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Dziękuję.
Ja pozwolę sobie odpowiedzieć najpierw na pytanie, które Pan skierował do mnie. Rzeczywiście miało miejsce spotkanie z nami, z tym, że pytałam się Pana, co Pan oczekuje od nas, jako od Rady Gminy. Pan nie skierował żadnego wniosku dotyczącego do mnie, stąd też ja nie miałam się na co wypowiadać. Ja znam temat, byłam w miejscowości Brzostowiec, widziałam tą drogę, więc nie było jakiegokolwiek wniosku skierowanego od Pana, stąd też nie miałam się do czego odnosić. Teraz poproszę Pana Wójta o odpowiedź na Pana pytanie.
Przykro mi bardzo, Piotrze, że w taki sposób rozmawiamy. Odbyliśmy wiele spotkań, wiele rozmów. Jeśli one nic nie dają, to niestety trzeba będzie je formalizować. Ubolewam nad jeszcze jedną rzeczą, która jest nieformalną, ale bardzo konieczną, potrzebną dla nas wszystkich. O zgodę. Bo wydaje mi się, że te wszystkie niezadowolenia wynikają z tego, że ktoś kogoś nie lubi i przenosi się to na grunt administracji. Szkoda wielka, że tak jest. Ja starałem się podejść do tego racjonalnie, ale jeśli nie ma takiej woli z twojej strony, przepraszam, że mówię po imieniu, Piotruś, ale znamy się wiele lat i dlatego pozwolę sobie tak, bo nie chciałbym, żebyśmy tam swoją znajomość kończyli. Sprawy, które nie zostały uregulowane z roku 2007, jak można mieć do mnie pretensje? Zwłaszcza, że to, co my mamy dokumenty, Piotruś, ty też masz. Bo 16 kwietnia 2007 roku napisałeś oświadczenie o wyrażeniu zgody. Ja niżej podpisany świadomości odpowiedzialności karnej z artykułu 247 Kodeksu Karnego o składaniu fałszywych zeznań oświadczam, że działając jako właściciel działki gruntu oznaczonego numer ewidencyjny 1007 1008 położonej w Brzostowcu, Po zapoznaniu się z projektem zagospodarowania działki i lokalizacją projektowanego budynku wyrażam zgodę panu Tadeuszowi Kiebel na budowę przyłącza wodociągu, na budowę wspomnianego budynku w odległości na budowę przyłącza. Jednocześnie świadomy jestem, iż powyższa zgoda jest współrzędnością gruntową w rozumieniu artykułu 285 Kodeksu Cywilnego. Następnie w dniu 1 lutego, nie, przepraszam, to jest w dniu 19 grudnia 2008, bo tak chyba to jest, przepraszam, ksero jest stąd taka niewidoczna dobrze data, ale chyba dobrze czytam. 18 grudnia 2008 podpisałeś umowę o zaopatrzeniu w wodę i tam jest zapisane, że przyłącze wodociągowe stanowi własność dostawcy usług. To jest umowa zawarta z gminą. Ja wtedy jeszcze nie kierowałem tą gminą, nie odpowiadam za to. Dzisiaj żądasz zwrotu kosztu pod groźbą wykopania wodociągu i zamknięcia sąsiadom. Dobrze byłoby. Ja myślałem, że okres Świąt Bożego Narodzenia taki dobry, żeby się przełamać opłatek i między sobą, nie toczyć żadnych wojen. Co do kolejnych rzeczy, sytuacji finansowej w gminie. Dzisiaj są media, Państwo nagrywają nie tylko dźwięk, ale i obraz. Wszystkie dokumenty są dostępne. Piotruś, posługujesz się nieprawdziwymi danami. Być może gdzieś tam od ucha do ucha pokątnie przychodzą. Pokaż mi jakikolwiek dokument z kwotą, która została. Powiedziałeś nieprawdę. Nie wiem, pewnie tego nie wiesz, ale sięgnij do źródła. Jeśli mówisz publicznie, to zajrzyj, zobacz i będzie to dużo łatwiej.
A ja panu wójtowi to udowodnię.
Ja bardzo proszę, następną rzecz. Kontrole, które są w Twojej działalności gospodarczej. Nie dlatego, że ja się zemszczę, bo na nikim to nigdy nie robiłem, ale to na Państwa wniosek, bo to Państwo nie zgadzaliście się. W związku z tym pojechała kontrola, żeby to ustalić. To Państwo tego żądaliście. Nie ma takiej możliwości, żebym ja jako wójt gminy udzielił jakiemukolwiek innemu mieszkańcowi gminy informacji, ile jego sąsiad płaci podatku od nieruchomości, co on tam robi. Nie wolno mi tego zrobić, chociaż bardzo Cię lubię, ale nie mogę tego zrobić, Piotruś. I tego żądania takiego nie. Ja wiem, że jest w miejscowości 3 sklepy spożywcze, że każdy zabiega o klienta, ale nie poprzez urząd, tego się nie da tak zrobić. I zrozumcie mnie Państwo, że nie mamy złej woli, że staramy się, że rozmawiamy, że pewne prace trwają.
I chcemy ustalać. Nie tylko, żeby tą jedno zadanie, ale w każdej sytuacji. Na pierwszym miejscu jest dobro naszych mieszkańców. Robimy wszystko i w tym kierunku, na te wnioski, które ty też, Piotruś, składałeś, naprawdę reagujemy. Ja myślę, że dojdzie to do końca, że uda nam się ustalić. Co jakiś czas pojawiają się jakieś nowe dokumenty. Dzisiaj przed chwilą właśnie widziałem u ciebie. Przedstaw je. Musimy znaleźć. Ja mówiłem na poprzedniej sesji, pamiętasz, Piotr, że ja mogę się tylko odnieść do tego, co zrobią fachowcy. Nie jestem geodetą, nie mam takich uprawnień, nie mogę tego zrobić. Prace przy tym zadaniu jeszcze trwają i ty, Piotruś, o tym wiesz. Zależy mi na tym, żeby była zgoda, żeby był porządek, bo tak jest dużo łatwiej żyć, tak jest dużo lepiej. Zresztą tak jest prawidłowo i tak musi być. I naprawdę nie szukaj tutaj, Piotruś, złych podtekstów. Prosisz o sprawdzenie działalności. To może tylko uczynić komisja, która przyjdzie na kontrolę. To nie jest to, że ja kogoś wysłałem dlatego, żeby gdzieś mu coś zrobić źle. Zwłaszcza, że staramy się Państwa zrozumieć i dostosować do tego, do Waszych oczekiwań. I nawet protokół z ostatniej kontroli, pani skarbnik w tej chwili tu już nie ma, ale to jest dokument do sięgnięcia. Staraliśmy się przychylić do Waszej prośby, żeby zrozumieć to, co Państwo przedstawiliście, tą działalność. To są rzeczy takie trochę polemizowanie, wiecie, ale staramy się uwzględnić. Skoro osoba prowadząca działalność oświadcza, że korzysta z takiej powierzchni budynku, z takiej powierzchni gruntu, jest to możliwe przy sprawdzeniu, żeby zaakceptować, staramy się to zrobić. To nie jest tak, że my się na kogoś rzucamy po 5-6 złotych. Absolutnie tak nie jest. Jeśli jest tylko cokolwiek możliwe, to zawsze wychodzimy na korzyść mieszkańca, żeby mu było lepiej, żeby sprawnie. Zależy nam też na każdym miejscu pracy, bo zdaję sobie sprawę, że prowadzenie tej działalności to jest stworzenie miejsca pracy. I chwała za to. Wiem, że ty pracujesz ciężko, twoja żona pracuje ciężko, ciężko pracujecie. Rozumiem to, doceniam. I wszystko, co jest z naszej strony, będziemy się starać i staramy się, żeby wykonać jak najlepiej, żeby nigdy nikogo w niczym nie skrzywdzić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę jeszcze raz pana Piotra, ale proszę merytorycznie i krótko na temat, tak, bez...
Panie wójcie, czy zdaje sobie pan sprawę i może pan przedstawić, co Zawiera słowo przyłącze. I od czego to jest? Przyłącze to jest od domu do zaworu, który idzie przy linii. Ja zrobiłem to całość i gmina to przejęła. O to mi chodzi. I nie mów pan, że ja się z kimś tam kłócę, czy tam coś, czy odnośnie sklepów. Mnie chodzi o siebie, nie o innych. Nie zrozum pan tego. Tutaj mam nawet odnośnie tej drogi. Tu są wszystkie mapy, panie wójcie, są nawet w gminie. Ja nie chcę też się kłócić, czy tam coś. Otrzymałem. I dlaczego się pan do tego nie odniesie? Tylko to jest wszystko negowane i odrzucane?
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych zechce zabrać głos jeszcze w tym punkcie? Nie widzę. Poproszę, pan wójt.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ogólnie mówiliśmy, ale chciałbym jeszcze chociaż symbolicznie zaznaczyć, że oprócz administrowania i gospodarowania w ciągu całego roku pracy, dzięki Państwa też inicjatywie, a i pomocy udało nam się zorganizować wiele uroczystości w naszej gminie, które wpływają bardzo pozytywnie na budowanie więzi pomiędzy mieszkańcami, jak również na dobre gospodarowanie poprzez to, że Państwo jako mieszkańcy wiele wykonują prac i konserwatorskich, i remontowych w imieniu gminy. I pozwólcie, że bardzo serdecznie podziękuję wszystkim, którzy podjęli inicjatywę lokalną. W tych miejscowościach odbyło się wiele dobrych uroczystości. Dziękuję Wam za Wasz wkład pracy, za Wasz pomysł, za integrację społeczeństwa i za budowanie więzi między ludźmi. Takie największe uroczystości, które odbyły się w 2016 roku, to jest Dzień Kobiet, Dzień Strażaka, jubileusze OSP, Dzień Dziecka, dożynki. Dożynki można powiedzieć tak potrójne, bo były gminno-powiatowe, były diecezjalne, były jasnogórskie, gdzie Państwo uczestniczyli. Wspólnie uczestniczyliśmy w odsłonięciu i poświęceniu pomnika świętego Jana Pawła II i w tej najnowszej uroczystości Dniu Gminy. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. To jest Państwa praca, to jest Państwa pomysł i to nasze wspólne budowanie naprawdę wychodzi. Jest mi bardzo miło, Szanowni Państwo, wczoraj w godzinach popołudniowych wspólnie z prezesem Gminnego Ludowego Klubu Sportowego Unia Żabików, panem Marianem Palicą i byłym prezesem panem Edwardem Wachnikiem, byłem na jubileuszu 40-lecia Bialsko-Podlaskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej.
Na tej uroczystości otrzymałem taki pamiątkowy medal. Oczywiście prezesi też otrzymali. Cieszę się z tego bardzo, ale to jest okazja, Szanowni Państwo, żeby też podziękować. Dzisiaj tak się składa, że jest z nami tutaj małżonka, pani radna Barbara. To na jej ręce skieruję podziękowania dla prezesa i dla wszystkich, którzy pracują w klubie. Pięknie mu to wychodzi. To jest kolejne dzieło społeczne, kiedy ludzie poświęcają się dla dobra innych. Budują ambicje, odkrywają talenty, wkładają wiele czasu, ale i własnych środków po to, żeby nam wszystkim w gminie było lepiej. Bardzo serdecznie dziękuję. Basia, przekaż Marianowi gratulacje i podziękowania. Jestem dumny, że klub osiąga takie wyniki, rozwija się, ma coraz więcej członków i w zasadzie jest już takim prawdziwym gminnym, ponieważ zawodnikami są mieszkańcy prawie wszystkich miejscowości z naszej gminy i też spoza naszej gminy. Uda nam się scalać. Szanowni Państwo, kończymy rok 2016. Dziękując Państwu za współpracę, za wielką pomoc i zaangażowanie, życzę przede wszystkim zdrowia, Bożego błogosławieństwa na ten zbliżający się rok 2017. Dla Was i dla Waszych rodzin. Nie byłoby to możliwe, żeby ktokolwiek z nas dobrze wypełnił funkcję społeczną bez wsparcia rodziny, bez osób najbliższych. Dlatego kieruję podziękowania, ale i te życzenia do Waszych małżonków, do Waszych najbliższych, bo kosztem czasu rodziny, czasu wolnego wypełniacie Państwo obowiązki społeczne, bo trudno by było powiedzieć służbowe. Bądźcie Państwo szczęśliwi. Na co dzień odbierajcie wdzięczną wszystkich wdzięczność nas, mieszkańców, bo to dla nich się poświęcacie, to dla nich pracujecie, to dla nas wszystkich dbacie o mienie gminne, pomnażacie jego, utrzymujecie jego. Myślę, że to, co do tej pory udało się zrobić, zbudować wielką więź pomiędzy mieszkańcami, że to dzieło będzie dalej kontynuowane, że wspólnie dalej będziemy czynić dobro dla nas wszystkich. Wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku. Trzeba by powiedzieć szampańskiej zabawy. Bawcie się Państwo dobrze i niech ten rok 2017 będzie lepszy od tego, który był, a wiem, że przy Waszym zaangażowaniu na pewno jest to możliwe. Wszystkim wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Również w imieniu Rady Gminy, w imieniu sołtysów chciałabym się dołączyć do tych życzeń noworocznych. Także wejdźcie w ten nowy 2017 rok z nową energią, nowymi planami, z nowymi pomysłami, żebyście mieli zapał dalej służyć swoim mieszkańcom, służyć gminie Radzyń Podlaski. Szanowni Państwo, również chciałabym się dołączyć do tych gratulacji i podziękowań skierowanych do stowarzyszenia, jeżeli chodzi o Klub Sportowy Unia Żabików. Rzeczywiście są to mieszkańcy bardzo zaangażowani, osoby, które wyjątkowo ukochali sobie piłkę nożną. Cieszy nas bardzo, że tak realizują swój wolny czas, bo wiadomo, że spędzanie czasu w formie aktywnej najbardziej buduje organizm i w ogóle zdrowie fizyczne i psychiczne. Myślę, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Myślę, że możemy w tym momencie zamknąć obrady 29. sesji Rady Gminy Radzyń Podlaski. Dziękuję Państwu za obecność i za uwagę. Zapraszam na kolejną sesję. Dziękuję bardzo jeszcze raz.